Hej, witam w Dębowej Chatce. Jest to reedycja pierwszego odcinka o relacjach świadków, którzy doświadczyli dziwnych i tajemniczych zdarzeń. Są to historie nadesłane w listach do autora książki z serii Missing 411, jak również przez Was bezpośrednio do mnie. Historia numer 1. W roku 1973 trzej starsi koledzy z pracy, zafascynowani moją młodzieńczą pasją do polowań na jelenie, zaprosili mnie na wspólną wyprawę. Byli pod wrażeniem, że zacząłem polować z łukiem już w 1966 roku, kiedy byłem jeszcze w szkole średniej. Wszyscy moi kumple mieli po 60 lat, a ja jedynie 20. W pierwszym tygodniu listopada 1973 roku wyruszyliśmy do północnej Minnesoty na otwarcie polowań na jelenie. W sobotę rano, kiedy niebo było jeszcze ciemne i chmury wisiały dość nisko na niebie, wszyscy wyruszyliśmy w teren. Ustaliliśmy, że spotkamy się na polnej drodze o 9:30 rano. Wrócimy do kampera, zjemy śniadanie i zrobimy kilka przejazdów. Potem wrócimy tu jeszcze raz na wieczorne polowanie. Przeszedłem około kilometr i znalazłem świetne miejsce, gdzie kończył się las. Za nim rozciągało się duże bagno. Tego ranka zobaczyłem łosia, który przeszedł w odległości około 10 metrów ode mnie i schował się za dużym drzewem. Spojrzałem na zegarek i zobaczyłem, że jest godzina 9, więc powinienem był już wracać. Dałem więc sobie spokój z łosiem i ruszyłem w stronę auta. W drodze powrotnej szedłem pod górę, omijając moczary. Nagle zacząłem czuć coś dziwnego. Usłyszałem intensywny szum, który przypominał mi w pewien sposób odgłos dużych linii energetycznych. Było to niezwykłe, ponieważ byliśmy na totalnym odludziu i w promieniu wielu kilometrów nie było widać żadnych oznak cywilizacji. Nagle moja twarz zaczęła drętwieć i wiedziałem, że coś jest nie tak. Przerażony szybko skierowałem strzelbę w stronę dźwięku. Następne co pamiętam to to, że ją odbezpieczyłem i po chwili szedłem już skrajem lasu w kierunku drogi. W oddali widziałem chłopaków i wszyscy na mnie krzyczeli. Gdzie byłeś? Szukamy cię cały dzień. Jesteś naćpany czy co?
Powiedziałem im, że nigdy w życiu nie brałem narkotyków i że na moim zegarku jest 9:30 rano. Poinformowali mnie, że jest prawie 17, a ja spieprzyłem im polowanie na cały dzień. Byłem totalnie zmieszany i nie potrafiłem wyjaśnić, co się stało. Wróciliśmy do obozu i aż do wieczora rozmyślałem o moim zagubionym czasie. W nocy zaczęło się robić jeszcze dziwniej. Kiedy spałem w kamperze, miałem sen. Śnił mi się lis. Patrzyłem na niego. Było ciemno. Lis patrzył na mnie wielkimi oczami. Wielkimi, ciemnymi oczami. Jego oczy były duże i czarne. Krzyknąłem, ty nie jesteś lisem. We śnie podniosłem strzelbę i nagle się obudziłem. Byłem przemoczony, cały spocony. Tak bardzo, że moje kalesony i śpiwór można było wyrząć. Jeden z kumpli podszedł i zapytał, czy nic mi nie jest. Wstałem i przebrałem się w inną parę kalesonów, a chłopaki przygotowali dla mnie kilka starych wojskowych koców, które dali mi do spania. Spojrzałem na zewnątrz i zauważyłem, że tej nocy mieliśmy śnieżną zamieć i warstwa białego puchu była gruba na około 20 centymetrów. Następnego ranka postanowiłem wrócić tam, gdzie polowałem. Nie wiedziałem, co dokładnie wydarzyło się tamtego dnia. Mój zegarek już nigdy nie zadziałał. Moja żona kupiła mi go na urodziny. Był to cyfrowy zegarek marki Pulsar. Zapłaciła za niego kupę kasy, bo w 1973 roku był to pierwszy model tego typu. Zaniosłem go do sklepu, w którym go kupiła, a obsługa powiedziała, że nie ma pojęcia, dlaczego nie działa. Przeprosili i odesłali go do producenta. Zadzwonili do mnie po tygodniu i poinformowali, że producent nie wie, dlaczego zegarek przestał działać i nie potrafili go naprawić, więc dadzą mi nowy. O tym zdarzeniu powiedziałem tylko 4 osobom w moim życiu i wszyscy łącznie z moją żoną mnie wyśmiali. Od tamtej pory nie mówiłem o tym nikomu. Historia numer 2. Relacja ta pochodzi od mieszkańca stanu Oregon. Wydarzyła się w miejscu zwanym Sky Lake Wilderness, niedaleko Parku Narodowego Jeziora Crater Lake. Miejsce to znane jest z wielu niewytłumaczalnych zjawisk i zagadkowych zaginięć, jak choćby ze sprawy Charlesa McCullara, omawianej w odcinku numer 9 z serii Missing 411.
Jestem doświadczonym turystą i myśliwym. Poluję od dziecka i doskonale wiem, jakie niebezpieczeństwa czyhają w lesie. Historia ta miała miejsce w połowie lat 90. Razem z moimi dwoma kolegami wielokrotnie przemierzaliśmy najdziksze zakątki Ameryki Północnej. Pewnego dnia postanowiliśmy udać się nad jezioro Grass Lake, leżące na północ od Sky Lake Wilderness Area. Mieliśmy tam łowić ryby przez 3 dni. Zabraliśmy nadmuchiwane tratwy, jedzenie, śpiwory i inne niezbędne rzeczy do przetrwania w dziczy. Zawsze mieliśmy również ze sobą broń. Tym razem zabrałem w podróż rewolwer Magnum 537. Do jeziora Grass dotarliśmy około południa. Rozbiliśmy obóz, napompowaliśmy tratwy i wypłynęliśmy na środek, aby łowić ryby. Po spędzeniu całego dnia na wodzie wróciliśmy do obozu, rozpaliliśmy ognisko i zjedliśmy kolację. Siedzieliśmy przy ogniu, rozmawialiśmy, a potem obserwowaliśmy rozgwieżdżone nocne niebo. Około 2:00 wszyscy poszliśmy spać. Noc była cicha i zasnąłem bez problemu. W pewnym momencie obudził mnie dźwięk kroków. Początkowo myślałem, że jest to jakiś inny turysta, jednak szybko zrozumiałem, że coś dużego podchodzi do naszego obozu. To coś szło na dwóch nogach, schodziło ze wzgórza i przechodziło przez powalone drzewa. Zbliżyło się do mojego namiotu na odległość zaledwie kilku metrów. Gdy przechodziło obok, połamało kilka leżących na ziemi gałęzi. To coś musiało być ogromne i bardzo ciężkie, bo czułem każdy jego krok. Ziemia obok mnie dosłownie drżała. W ognisku nadal tlił się ogień. Nasze plecaki były na zewnątrz, ale to coś nie interesowało się nimi, namiotem, ogniem ani plecakami. Po prostu przeszło koło namiotu, podeszło do jeziora, popluskało się w nim, a potem poszło dalej. Rano nikt nie chciał o tym rozmawiać. Jeden z moich kumpli poszedł nad jezioro i znalazł duże ślady stóp odbite w błocie. Przyjrzeliśmy się im i uznaliśmy, że cokolwiek to było, nie miało złych zamiarów. Zakończyliśmy weekendowy wypad na ryby bez innych incydentów. Nie był to pierwszy raz, gdy prawdopodobnie spotkałem tę istotę. Wiele razy polowałem nocą z łukiem w okolicznych lasach. Często zdarzało się, że słyszałem, że ktoś lub coś mnie śledzi. Później znajdowałem mój samochód obrzucony kamieniami i kijami. Ponadto słyszałem dźwięki przypominające gwizdy. Wszystko to działo się jedynie kilka kilometrów od miejsca, gdzie podczas tej wyprawy rozbiliśmy obóz.
Nigdy nie chciałem zabić ani skrzywdzić tych istot, jednak bardzo chciałbym je zobaczyć i po prostu upewnić się, że są w pobliżu. Historia numer 3. Świeżo po ukończeniu Uniwersytetu Syracuse powróciłem do rodzinnego domu w New Jersey. Był rok 1997. Po tygodniu jednak musiałem wrócić do Syracuse, aby zająć się pozostałościami po przeprowadzce. Miałem do zwrócenia plandekę, którą pożyczyłem od swojego szefa. Mieszkał on na odległych obrzeżach miasta, przy drodze numer 20, zaledwie 15 minut jazdy od autostrady numer 81. Mój plan był prosty, lecz pełen zadań. Spakować resztę mebli, odzyskać depozyt, spotkać się z kilkoma znajomymi, a potem wrócić do New Jersey w ciągu 4 godzin. W planach miałem również, żeby zatrzymać się u szefa i zwrócić wspomnianą plandekę. Droga numer 20, którą musiałem pokonać, miała dwa pasy ruchu w każdym kierunku i była słabo oświetlona. Często północne pasy były oddzielone od południowych przez zalesiony środek, co było wynikiem typowego dla stanu Nowy Jork pofałdowania krajobrazu. Dom szefa, do którego zmierzałem, znajdował się u podnóża stromego zjazdu. Wyjechałem z Syracuse dopiero po północy. Przejechałem na południe drogą 81, zjechałem z drogi międzystanowej i skierowałem się w dół drogą numer 20. Skręciłem w prawo i zatrzymałem się przy drugim lub trzecim domie. Zrzuciłem plandekę na podjeździe szefa i odjechałem, skręcając z powrotem na drogę numer 20. Kierując się pod strome wzniesienie, wróciłem na drogę 81. Było 15 minut po północy. Kiedy wracałem do domu, dość często sprawdzałem, która była godzina. Gdy wyjeżdżałem spod domu szefa, zdałem sobie sprawę, że powinienem był wyjechać wcześniej, bo do domu dotrę zapewne dopiero około 4 rano. Skręciłem w lewo na końcu ulicy i z powrotem na 20 i pod górkę. Zjechałem z niej po kilku minutach, ale gdy zbliżałem się do kolejnego wzniesienia, musiałem się zatrzymać. Drogę blokowały 3 jelenie. Duży stojący na środkowym pasie i dwa mniejsze jelenie, z których każdy blokował środek obu pasów. Zacząłem trąbić, ale nie ruszyły się z miejsca. Otworzyłem i mocno trzasnąłem drzwiami. Stały dalej. Zacząłem trąbić, a te nawet nie drgnęły. Otworzyłem i zatrzasnąłem drzwi ponownie i w dalszym ciągu nie ruszyły się z miejsca.
Zacząłem więc migać światłami i trąbić klaksonem. Kiedy włączyłem i wyłączyłem światła, zauważyłem, że jelenie świecą. Zdziwiony i lekko przerażony wysiadłem z samochodu. Zanim jednak to zrobiłem, uchyliłem szybę. Zawsze tak robię, bo już raz zamknął mi się samochód. W tamtej chwili pamiętałem, aby to zrobić, więc wiem, że byłem przytomny i przy zdrowych zmysłach. Ponadto nie piję alkoholu, nigdy nie piłem, więc ta podróż nie była wyjątkiem. To, co zobaczyłem, było nierealne. Każdy jeleń miał wokół siebie świetlną aurę. Niezbyt jasną, ale była ona obecna. Patrzyłem na żółto-pomarańczową poświatę wokół każdego z nich przez kilka minut z odległości 3 do 5 metrów. Nie mogłem zrozumieć, co się dzieje. Pomyślałem, że widzę jakieś dziwne rzeczy, bo jestem zmęczony. Ponownie próbowałem je wystraszyć. Klaskałem w dłonie, krzyczałem, tupałem nogami, ale one nie reagowały. Było to po prostu nierealne. Zdenerwowany postanowiłem, że przez nie przejadę. Wtedy nie będą miały innego wyjścia i się przesuną. W tym momencie coś usłyszałem. Był to klakson samochodu. Spojrzałem przez prawe ramię w kierunku, z którego dochodził i przez las zobaczyłem samochód. Jechał on w moim kierunku i trąbił. Totalnie zmieszany spojrzałem w kierunku, gdzie stały jelenie i wszystkie zwierzęta zniknęły. Szybko wskoczyłem do auta, wrzuciłem bieg i zjechałem na pobocze. Gdy tylko się tam znalazłem, po kilku sekundach tuż obok mnie z dużą prędkością przejechało 8 lub 9 samochodów. Byłem tak zszokowany, że trząsłem się, jakbym dostał dreszcze. Minęło chyba z 10 minut, zanim się pozbierałem. Szyba była podniesiona, a ja nie pamiętam, żebym ją podnosił. Zwykle podróż z Syracuse do mojego domu w hrabstwie Monmouth w stanie New Jersey zajmowała mi niecałe 4 godziny, czasem 5, jeśli był bardzo duży ruch lub droga była remontowana. W nocy natężenie ruchu jest tutaj minimalne i można całą trasę przejechać w mniej niż 4 godziny. Przed wyruszeniem w drogę powrotną myślałem, że będę musiał dodać około pół godziny z powodu zboczenia z bezpośredniej trasy i podrzucenia plandeki. Także według moich obliczeń cała moja podróż miała mi zabrać około 4,5 godziny. Do domu dotarłem jednak dopiero około 7 rano. Z Syracuse wyjechałem 15 minut po północy. Żałuję, że nie spojrzałem, która była godzina, gdy zjeżdżałem na pobocze. Pamiętam, że to zrobiłem w pewnym momencie podczas pozostałej części drogi do domu, ale nie mam pojęcia, która była wtedy godzina.
Dopiero dzień lub dwa później zrozumiałem, że coś znacznie przedłużyło moją podróż. Patrząc wstecz, myślę, że ten przystanek musiał trwać dłużej, gdyż do domu dotarłem 3 godziny później niż planowałem. Prawie codziennie myślę o tym, co się stało i chciałbym usłyszeć, że coś podobnego przydarzyło się komuś innemu. Nie wiem, co o tym myśleć. Mam nadzieję, że to był tylko jakiś jeleń, a ja nie byłem dość uważny. Powinienem po prostu przejechać przez środek jezdni. Nie pamiętam też, żebym skręcił w złą stronę lub przesiedział na poboczu więcej niż kilka minut. Chciałbym przestać o tym myśleć, bo boję się, że pewnego dnia wszystko mi się przypomni. Historia numer 4. Została ona niedawno nadesłana przez słuchaczkę Dębowej Chatki. Własne doświadczenia często stają się dla nas tajemniczymi zagadkami, które nieustannie analizujemy, próbując odnaleźć w nich sens. Tak właśnie stało się ze mną, kiedy pewnego jesiennego wieczoru w moim spokojnym wiejskim zakątku zdarzyło mi się coś, co do dziś budzi we mnie niepokój. Tak jak wspomniałam, mieszkam na obszarze wiejskim, gdzie ciszę i spokój przerywa jedynie szum pobliskiego miasta, oddalonego o zaledwie 3 kilometry. Wioski w tym rejonie są jak wyspy otoczone morzem pól uprawnych i małych zielonych zagajników. Niedawno wybudowana obwodnica przecięła ten piękny krajobraz, wprowadzając do niego nowy element, czyli odgłosy przejeżdżających samochodów. Wieś mojej przyjaciółki oddzielona jest jedynie główną drogą, która prowadzi do miasta oraz rozciągającymi się po obu jej stronach polami. Prowadziła do niej wąska asfaltowa droga, którą znałam na tyle dobrze, że mogłam nią iść z zamkniętymi oczami. W połowie trasy znajdowała się zatoczka, miejsce naszych spotkań. Z okna mojego domu widziałam jej blok, a spacer do niej zajmował nie więcej niż 15 minut. Pewnej jesieni około godziny 20-21 odprowadzałam ją do domu. Miałyśmy zasadę, że odprowadzamy się do połowy drogi, czyli do wspomnianej zatoczki. Tego wieczora mgła była tak gęsta, że musiałam wziąć latarkę. Gdy opuszczałyśmy moją wioskę i wkroczyłyśmy na drogę prowadzącą do jej domu, atmosfera nagle się zmieniła. Zrobiło się niesamowicie cicho i ciemno. Nie było widać świateł latarni za nami ani przed nami. Szum samochodów z obwodnicy zniknął, a w powietrzu nie było słychać żadnych odgłosów psów. Wszystko było tak nienaturalnie ciche, że aż przerażające. Koleżanka zaczęła się niepokoić. Przyspieszyłyśmy więc kroku, ale mimo to nie było widać świateł latarni przed nami.
Zdążyłyśmy się już zmęczyć, ale wciąż nie dotarłyśmy do zatoczki. Koleżanka zaczęła panikować, wyciągnęła telefon i dzwoniła do rodziców. Nikt nie odbierał. Dzwoniła do brata, on też nie odbierał, a wiedziała, że wszyscy tego dnia są w domu. Mgła stworzyła jakby ścianę. Czułam się, jakbym była w styropianowym pudełku. Wszystko było tak wyciszone, a mgła niemal namacalna. Obie czułyśmy niepokój. Ja nerwowo zaczęłam oglądać się za siebie. Po chwili zaczęłyśmy biec. Dopiero wówczas zbliżyłyśmy się do zatoczki, a zaraz po tym mgła jakby się przerzedziła i mogłyśmy dostrzec światła latarni. Również jej brat mógł do niej w końcu oddzwonić. Wyszedł po nas przed dom. Nie odważyłam się wracać sama, więc zaproponowali, że mnie podwiozą. Długo nie mogłam pojąć tego, co się wtedy wydarzyło. Chodziłam tam wielokrotnie o różnych porach i w różnych warunkach atmosferycznych, także we mgle, ale tak gęstej i takiej ciszy nigdy wcześniej ani później nie doświadczyłam. Miałam wrażenie, że idziemy co najmniej godzinę. Wskazywało na to moje zmęczenie. To wszystkie historie przygotowane w tym odcinku. Jak zawsze piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Może wam też przydarzyły się dziwne historie podczas podróży samochodem lub spaceru w lesie? Jeśli chcecie się nimi podzielić, to zapraszam do sekcji komentarzy lub o kontakt na e-mail dębowa.chatka@hotmail.com. Zapraszam również do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne opowieści Dębowej Chatki.